Panie, w tej chwili uspokajamy nasze serca. Odsuwamy od siebie wszystkie myśli, które nas rozpraszają i nie pozwalają poczuć Twojej obecności. To jest czas, który poświęcamy Tobie, by usłyszeć Twój głos. I to właśnie w tej ciszy pragniemy Cię odnaleźć. Panie, niech nasza dusza będzie wyczulona na Ciebie w tej chwili głębokiej ciszy. Wiemy, że jesteś tam, w każdym podmuchu wiatru. W każdym uderzeniu naszego serca Pan jest obecny. Oddychamy, Panie. Oddychamy i czujemy Twój pokój. Powietrze, które wypełnia nasze płuca, pochodzi bezpośrednio od Ciebie. To Twój oddech życia nas podtrzymuje, a każdy oddech przypomina nam, że nie jesteśmy sami, że każda sekunda jest darem, każde uderzenie serca jest darem. Teraz wyciszamy nasze głosy, aby usłyszeć Twój. Panie, jesteśmy tutaj, by Cię słuchać. Ile razy, Panie, przechodzimy przez nasze dni, nie dostrzegając Twojej obecności. Ile razy pozwalamy, by troski świata zagłuszyły Twój łagodny głos. Ale teraz chcemy Cię usłyszeć. Prosimy, abyś otworzył nasze duchowe uszy. Spraw, byśmy odczuwali Twoją obecność od momentu przebudzenia aż po noc, bo wiemy, że zawsze jesteś z nami. Twój głos jest we wszystkim, co stworzyłeś. Niech delikatny wietrzyk na naszej twarzy przypomina nam o Twojej trosce. Niech słońce ogrzewające naszą skórę będzie odbiciem Twojej nieustającej miłości. Obyśmy nauczyli się dostrzegać Cię w każdym szczególe, Panie. Niech nic nie umknie naszej uwadze, bo wiemy, że działasz we wszystkim od najprostszych do największych rzeczy. Od chwili, gdy otwieramy oczy, Ty jesteś obecny. Pomóż nam zrozumieć, Panie, że towarzyszysz nam w każdej chwili naszego życia. Obyśmy potrafili rozpoznać Twoją rękę nawet w najzwyklejszych codziennych czynnościach. Wiemy, że w każdym szczególe kryje się cel. Kiedy rano otwieramy oczy, jest to nowy dzień, który nam dajesz, nowa okazja, by żyć w Twojej obecności. Każdy krok, który stawiamy, jest możliwy dzięki temu, że nas podtrzymujesz. Niech każdy oddech będzie aktem uwielbienia Ciebie, świadomością, że wszystko pochodzi od Ciebie. Każdy uśmiech, jaki otrzymujemy, każdy gest miłości, każda pokonana trudność, to wszystko świadczy o Twojej opiece.
Panie, spraw, abyśmy odczuwali Cię nawet w trudnościach. Bo tak są chwile, gdy czujemy się słabi, momenty, gdy ból wydaje się nie do zniesienia, ale wiemy, że Ty tam jesteś. W trudnościach jesteś naszą skałą, naszym schronieniem. To w Tobie znajdujemy siłę, gdy jesteśmy wyczerpani. Gdy strach nas otacza, Ty jesteś naszą bezpieczną przystanią. I to w tych chwilach, Panie, najbardziej potrzebujemy usłyszeć Twój głos. Mów do nas, Panie, w momentach udręki, gdy nie widzimy drogi. Pomóż nam pamiętać, że nigdy nie jesteśmy sami, bo obiecałeś, że nas nie opuścisz. Panie, uspokój nasze serca. Ucisz burzę, która w nas szaleje. Często strach próbuje ukraść nasz pokój, ale wiemy, że prawdziwy pokój pochodzi od Ciebie. Chcemy odpoczywać w Tobie, zaufać Tobie, wiedząc, że wszystkie nasze troski są w Twoich rękach. Pomóż nam ufać, nawet gdy nasze oczy nie widzą rozwiązania. Niech nasza wiara nie opiera się na tym, co widzimy, ale na tym, co wiemy, że Ty jesteś wierny. Zawsze byłeś i zawsze będziesz. Twoja miłość nigdy nie zawodzi. Twoja obecność nigdy nas nie opuszcza. Panie, uspokój nasze serca. Wiemy, że świat wokół nas pełen jest hałasu, rozproszeń i zmartwień, które odbierają nam spokój. Ale teraz, Panie, zwracamy się do Ciebie. Porzucamy wszystko, by skupić się na Twojej miłości, na Twojej obecności. Prosimy, abyś uciszył burzę w naszym wnętrzu. Pragniemy czuć Cię w naszym oddechu, w naszej ciszy i w naszej ufności. W tej chwili, Panie, oddajemy Ci wszystkie nasze lęki. Każde zmartwienie, które nas nęka, każdą niepewność, która nas prześladuje. Wiemy, że wszystko jest w Twoich rękach. Gdy trudności wydają się nie do przezwyciężenia, pomóż nam pamiętać, że nie ma nic potężniejszego od Ciebie. Kiedy nie możemy zobaczyć jutra, pomóż nam ufać, że Ty już przygotowujesz dla nas każdy krok. Nie musimy widzieć całej drogi, wystarczy, że ufamy, iż jesteś światłem, które nas prowadzi. Naucz nas, Ojcze, rozpoznawać Twój głos. Tyle głosów rywalizuje o naszą uwagę, Panie. Głosy pełne wątpliwości, strachu, zamętu. Ale wiemy, że Twój głos jest inny.
Przynosi pokój, jasność, poczucie bezpieczeństwa. Obyśmy nauczyli się rozpoznawać Twój głos pośród chaosu. Obyśmy potrafili odnaleźć Twój cichy szept, jak Eliasz, który usłyszał go w delikatnym wietrze. Twój głos, Panie, nie narzuca się, nie wywołuje strachu, lecz otacza nas miłością i wzbudza zaufanie. Pomóż nam, Panie, uciszyć inne głosy. Jak często strach mówi najgłośniej? Jak często rozpacz przysłania nam Twoją obecność? Pomóż nam zrozumieć, że mówisz do nas nawet pośród hałasu. Chcemy się nauczyć słuchać, Panie. Chcemy być jak owce, które znają głos swego pasterza i podążają za nim bez wahania. Jesteś naszym dobrym pasterzem i w pełni Ci ufamy. W chwilach ciemności, Panie, pragniemy Cię usłyszeć. Wiemy, że nawet gdy wszystko wokół nas się rozpada, Ty nadal mówisz. Czasami trudno to dostrzec, ale wierzymy, że zawsze jesteś z nami. Pomóż nam pamiętać, że nawet w najciemniejszych momentach nie jesteśmy sami. Kiedy nie widzimy wyjścia, pomóż nam usłyszeć Twój głos mówiący: jestem tutaj. Nie bój się. I w tych chwilach, Panie, chcemy poczuć Twój pokój otaczający nas. Pokój, który przewyższa wszelki rozum, pokój, którego świat nie może dać, a który odnajdujemy tylko w Tobie. Niech ten pokój będzie naszą kotwicą, naszą siłą, naszym fundamentem. Niech prowadzi nas w każdym kroku, ufając, że Pan ma wszystko pod kontrolą. Chcemy, Panie, ufać Tobie w każdym szczególe życia. Od najprostszych chwil po największe wyzwania. Od wschodu słońca po zmierzch. Pragniemy oddać wszystko w Twoje ręce, wiedząc, że jesteś wierny. Wiemy, że się o nas troszczysz. Niech nasza wiara, Panie, będzie niewzruszona, nawet gdy okoliczności są trudne. Pamiętajmy, że jesteś Bogiem rzeczy niemożliwych, Bogiem, który otwiera drogę tam, gdzie nie ma drogi, Bogiem, który przemienia naszą słabość w siłę. Panie, pragniemy Cię odczuwać w każdej chwili. Chcemy nauczyć się rozpoznawać Twoją rękę we wszystkim, co nas otacza. Od piękna kwitnącego kwiatu po majestat rozgwieżdżonego nieba. Pragniemy czuć Cię w uśmiechu dziecka, w objęciu przyjaciela, w ukojenie po wysłuchanej modlitwie. Pomóż nam zauważyć, że Twoja obecność jest wszędzie, zawsze. Panie, spraw, abyśmy rozpoznawali, że każdy szczegół naszego życia ma cel w Tobie.
Nawet w bólu i trudnościach wiemy, że kształtujesz nasz charakter, uczysz nas zaufania i całkowitego polegania na Tobie, dostrzegania Twojej ręki we wszystkim, nawet w tym, czego nie rozumiemy. Panie, chcemy być wrażliwi na Twoją obecność. Chcemy nauczyć się chodzić z Tobą każdego dnia. Niech nasze serca zawsze reagują na Twój dotyk, Twoje prowadzenie. Pomóż nam być bardziej wdzięcznymi, bardziej wrażliwymi, bardziej otwartymi na Twoją miłość. Chcemy przeżywać każdy dzień jako dar, pamiętając, że każdy oddech jest od Ciebie. Naucz nas, Ojcze, chodzić w Twojej obecności. Niech każdy krok, który robimy, będzie kierowany przez Ciebie. Niech każda decyzja, którą podejmujemy, będzie inspirowana Twoją mądrością. Chcemy być ludźmi, którzy odbijają Twoje światło, przekazują Twoją miłość i z ufnością kroczą Twoją drogą. Niech Twoje słowo będzie lampą dla naszych stóp i światłem na naszej ścieżce. Daj nam, Panie, mądrość, by Cię słuchać i za Tobą podążać. Wiemy, że nie jesteśmy doskonali, ale w Tobie znajdujemy siłę, by wytrwać. Obyśmy zawsze zwracali się do Ciebie, nawet gdy upadamy, wiedząc, że Twoje przebaczenie nas odnawia. Obyśmy uczyli się z każdej porażki i wzrastali w Twojej łasce, zawsze prowadzeni przez Twoją rękę. Panie, dziś oddajemy Ci wszystko, czym jesteśmy. Każdą słabość, każde niepowodzenie, każdą nadzieję. Pragniemy żyć w pełni dla Ciebie. Niech każda nasza myśl odzwierciedla Twoją miłość, niech każda nasza postawa przynosi chwałę Twojemu imieniu. Chcemy chodzić w Twojej obecności przez wszystkie dni naszego życia, aż po kres. Bądź naszym przewodnikiem, naszą ucieczką i naszym pokojem. Wiemy, że w Tobie mamy wszystko, czego potrzebujemy. Nie musimy się lękać, nie musimy się martwić, bo Ty jesteś z nami. Chcemy zaufać Tobie w pełni, wiedząc, że Twoja wola jest zawsze dobra, doskonała i pełna łaski. Panie, teraz dziękujemy Ci, że jesteś z nami, że nas prowadzisz, że kochasz nas bezwarunkowo. Obyśmy każdego dnia uczyli się lepiej słyszeć Twój głos, mocniej odczuwać Twoją obecność i żyć bardziej dla Ciebie. Niech każda nasza chwila będzie prowadzona przez Twoją łaskę i Twoją miłość. Amen.